Z tej strony ja, Quelku. Dzisiaj gramy sobie w Robloxa, w Murder Mystery. Jeszcze zobaczę, czy mi się to nagrywa. Sorry, jak będą lagi w nagraniu. E, <clears throat> dobra, także czekamy na rundę. I ogólnie to możecie napisać w komentarzu, czy zrobiłem sobie fajnego skina. Zrobiłem go na szybko teraz. Zobaczymy, jaka będzie mapa i kim będę. Jestem niewinny. Szkoda, że nie jestem szeryfem albo murderem. Wtedy by było jak najbardziej spoko. Tak się boję. Bo każdy może być murderem, nie? Dobra, wchodzimy tu. Nie da się, da się, dobra. Włazimy. Ktoś tu już leży. O kurde. O kurde. Kto jest? Kto? O, dobra, wiem, kto jest murderem. O kurde. Ale ja się boję. Ja nie chcę przegrać. O kurde. Nie wiem, gdzie mam iść. Naprawdę. Dobra, zbiorę to szybko. O nie, nie. Kurde, nie da się tego otworzyć. A to się da? Też się nie da. Kurde. Nie no. Nie no. Ja już leżę. Nieważne. Dobra, ja tak łażę, nie, nie wiem, gdzie iść. Co ja mam robić? Dobra, szybko. Czekam. Nie. Nie! Ona jest murderem! Dobra, dobra, wiem. Wiem, kto jest murderem. Ja żyję. Żyję. Żyję jakoś. O nie! Ja nie mogę. Znowu jestem niewinny. Nie, ona jest...
Oh really? Oh really? Oh really?
Teraz co będzie? Niewinny znowu! Nie, dobra, ona jest, ona jest, ja to wiem. Moja szansa na bycie mordercą wynosi trzynaście. Dobra. Jak ta Kitty znowu jest, to ja nie wiem, co ona ma. Dobra, gdzieś, gdzieś będę kampił. Można tu kucać? Kurde. Dobra, wychodzę, wychodzę. O, ale mam kampę, ale mam kampę. Ale ja mam kampę. Ej, dobra, tu się chyba kiedyś... Nie wiem, może... Czekaj, która to jest ta siła? Dobra, ja tu będę kampił, ja tu będę kampił, nie? Kurde, zwycięstwo! Mam zwycięstwo, widzowie. Zwyciężyłem. Zwyciężyłem. Dobra, więc to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to piszcie w komentarzu. Cześć!